Miłość w Kabo, odcinek 59. Występują. Ya no me quedaba nada, me enredé en su juego de ambición En un instante el fuego se apagó Y tú, llegaste cuando menos lo esperaba Tan incrédula y sin alma Y yo, volví a creer en alguien de la nada Sus recuerdos me llamaban La ilusión del amor, me hizo regresar a mí Ya se no cuando te reconocí No es lo que yo imaginaba pero aquí me siento en casa Me siento en casa Jesteś bardzo surowa dla mnie i dla Alejandra. Myślisz, że tak ukryjesz, jak bardzo pomyliłaś się co do Eduarda. Jak śmiesz do mnie tak mówić. Wybacz, ale tak czuję. Chcę Twojego szczęścia. Ale musisz być mądrzejsza. Twoje skandale wpływają na nas wszystkich. Jesteś Noriega. Nie chcę się dłużej ukrywać. Nie prosiłam, żeby urodzić się w tej rodzinie. Dorośnij. I raz na zawsze trzymaj się od niego z daleka. Trudno będzie mi dostać się do domu kogoś, kogo nie znam. Nie obchodzi mnie to. Chcę wiedzieć, dlaczego Miguel pozwolił Sofii u siebie zamieszkać. Bo moja siostra jest mistrzynią wzbudzania litości. Gdyby cię chciała, byłaby tutaj, a nie w domu tego faceta. Daj jej wreszcie spokój. Zakochała się we mnie i dlatego za mnie wyszła. Popełniłem błąd. Mieszając w to moją rodzinę, ale w głębi duszy ona mnie kocha. Kochała, ale wszystko zniszczyłeś. Nie płacę ci za wyrażanie opinii, tylko za robienie tego, co ci każę. To boli. Pójdziesz do swojej siostry i dowiesz się, jaki Miguel ma wobec niej zamiar. Rozmawiałyśmy o tym wiele razy. Wiem, jak to jest dać się ponieść namiętności, ale musisz myśleć, co będzie dla ciebie najlepsze. Twój ojciec był wspaniałym mężczyzną, prawdziwym dżentelmenem. Dlatego się w nim zakochałam. Oddałam mu swoje ciało i duszę. Gdyby Max choć trochę go przypominał, chroniłby cię i zaczekał. Nie mogę już ukrywać swoich uczuć. Kochanie, musisz nauczyć się kontrolować. W tej rodzinie nie było skandali. Twój ojciec ich nie lubił, a ja do nich nie dopuszczałam. Ale jeśli uważasz, że jesteś wystarczająco dojrzała, aby sobie poradzić z tym, co na ciebie spadnie, powiedz. A dam ci spokój. Nic nie rozumiesz. W takim razie powiem wprost. Nie wolno ci więcej spotykać się z tym mężczyzną, przynajmniej dopóki nie opanujemy sytuacji. Twój tata już mi wszystko powiedział. Jak się czujesz? Fatalnie. Nie płacz. Nic nie zrobiłam. Nie musisz mi tego mówić. Wierzę ci. Musisz powiedzieć Alejandro prawdę. Nawet nie chce ze mną rozmawiać. Może porozmawiam z Alanem. Jest jego najlepszym przyjacielem. To nic nie da. Alejandro nie chce o mnie słyszeć. Pozwól mi spróbować. Wasza miłość jest wyjątkowa i zwykłe nieporozumienie nie może jej zniszczyć. Herbata dla Pani. Oj, Dziękuję go. Słyszałem, jak kłóciła się Pani z Panią Gdy martwimy się o kogoś, kogo kochamy, nie umiemy właściwie wyrażać swoich emocji. Chciałam tylko, żeby zrozumiała swój błąd. Może nie była na to gotowa. W tym problem. Całe życie starałam się ich nauczyć, co jest dobre, ale widzę, że nic to nie dało. Nie może pani przeżyć za nich życia. Wiem, ich własne błędy będą lepszym nauczycielem od pani. Bardzo ich kocham, dlatego chcę zaoszczędzić im cierpienia, ale widzę, że tylko ich od siebie oddalam. Chciałam szczęśliwej, kochającej się rodziny, w której dzieci będą traktowały się jak rodzeństwo, a Alejandro i Vanessa zobaczą we mnie matkę. I udało się pani, dlatego zależy im na pani opinii. Ale są na tyle dorośli, by ponosić konsekwencje swoich czynów. Pani może tylko ich pocieszać, gdy popełnią błąd, albo chwalić, gdy postąpią właściwie. wesoła wdówka Idiotos. Idioci z joci Jak się czujesz? Mal. Źle. Chętnie przyłożyłabym Eduardo i pozbyła się tej dziwki. Nie warto. Zobacz, co napisali o Vanesie. Dlaczego ludzie są tacy wścibcy. Co ich obchodzi? Czy jest z Maxem? Wiesz, że zawsze tak jest. A czemu prześladują Vanessa? Rozwiodła się już dawno. Najważniejsze, że uporała się z poczuciem winy. Masz rację. Nasz wyjazd bardzo jej pomógł. A może jeszcze gdzieś pojedziemy? Dobrze ci to zrobię. Przestań. Nie mogę patrzeć, jak cierpisz. Nie wiem, co robić. Na nic nie mam ochoty. Nie możesz tak żyć. Musisz stanąć na nogi. Muszę wrócić do pracy. To przynajmniej mnie zajmie. I przestanę myśleć o głupotach. Jesteś pewna. Nie, ale nie chcę siedzieć tu i płakać przez kogoś. To nie jest tego wart. Mam prośbę. Tak? Nigdy więcej nie chcę słyszeć o Eduardzie. Dobrze. Cześć. Chciałem się przywitać. Co u ciebie? Wszystko dobrze. Dzwonię, żeby przeprosić za to, co powiedziałem. Nic się nie stało. Nie chcę, żebyś miał o mnie złe zdanie. Zaczniemy od nowa. Jasne. Porozmawiamy na jutrzejszym zebraniu o postępach naszej spółki. Wcześniej chciałbym Ci opowiedzieć o moim nowym pomyśle. Powiesz, czy warto przedstawiać go zarządowi. To na pewno świetny pomysł. Mogę do Ciebie wpaść i razem pojedziemy na zebranie. Muszę wcześniej wyjść. Mogę wpaść dziś wieczorem. Dam znać, jak przyjdę do biura i wtedy porozmawiamy. Jasne. Lepiej się pani czuje. Dziękuję. Jak zawsze umiesz mi dobrze doradzić. Jestem tu, by pani pomóc. I świetnie ci to wychodzi. Zawsze umiesz poprawić mi humor. Pracuję tu tyle lat, że nikt nie zna państwa lepiej niż ja. Znałeś Manuela. Wiesz, jak przeżyłam jego śmierć? Pan Noriega był wspaniałym człowiekiem. Najlepszym. Był moim partnerem, doradcą, wspólnikiem. Gdy umarł, rozpadłam się na setki kawałków. Jest pani bardzo silna. Cierpiała pani, ale teraz jest silniejsza niż kiedykolwiek. Wcale się tak nie czuję Niektóre dni są trudniejsze niż inne To zdecydowanie jeden z nich Dzień dobry Miło cię widzieć Dziękuję Dziękuję, Hugo Jak się masz? Martwię się o dzieci się mal. Moja mama czuje to sama i uważa, że to moja wina. To normalne, że tak się czujecie. W końcu Karen i Eduardo to wasze dzieci. Ale musicie zrozumieć, że ten problem dotyczy tylko ich. Masz rację. Ty i moja mama bardzo się kochacie. Wasza przyjaźń jest silniejsza niż cokolwiek. Sama już nie wiem. Wiem. Ale przemyśl to. Masz rację, musimy jeszcze raz porozmawiać, ale na spokojnie. Dziękuję za radę. Przyjaźń to słodki obowiązek. To prawda, wiesz, jak bardzo cię kocham i że zawsze będę przy tobie. Dziękuję. Wybrany numer jest poza zasięgiem. Wane, proszę, spotkajmy się. Nie przejmuj się głupotami, które wypisują. Nie trać na to czasu. Max. Cześć, Max. Jak się masz? Isabela mówiła, że masz problemy. Musiałam się rozerwać. Mogę ci jakoś pomóc? Nie, ale dziękuję za chęci. Teraz chciałabym się skupić na pracy. Na pewno. Tak. Wolę zająć się czymś pożytecznym. Mam tak samo. Vanessa nie odbiera, nie wiem czy to przez ten artykuł czy jest na mnie zła. Czuję się fatalnie. To on. Wow. Kolejny milioner. Rozchmusz się. Mam promienić ze szczęścia? Nie, ale nie możesz być taki przybity. A jaki mam być, skoro operacja się nie udała? Tego nie wiemy. Wiem, że nie. Wiesz lepiej niż lekarze? Dzień dobry. Dzień dobry, doktorze. Jak się czujesz? Cierpliwość. Jeśli chcesz osiągnąć sukces, musisz zmienić nastawienie. Mówiłam mu to samo. Twoje nogi muszą odzyskać siłę. Już nigdy nie będę chodzić. Tylko wyrzuciliśmy pieniądze w błoto. Skieruję cię do psychologa i fizjoterapeuty. Nie chcę. Jutro wracasz do domu. I musisz być w dobrej formie. Proszę dać mi numer do psychologa i fizjoterapeuty. Wszystkim się zajmę. Mam nadzieję, że pomogą mu zmienić nastawienie. I jak się masz? Szukam mieszkania, ale wszystko jest strasznie drogie. Nie martw się, pomogę ci. Działamy razem, tak jak dawniej. Będę pracować w restauracji i jakoś damy radę. Na pewno. Przepraszam, że tak bez uprzedzenia, ale muszę z tobą porozmawiać. Nic nie szkodzi. Tato to jest Miguel. Alfonso Chavez. Miguel Cantu. Miło mi. Dziękuję, że pomógł pan mojej córce. Nie ma za co. Coś się stało. Dzwonił do mnie, Eduardo. Myślę, że wie, że u mnie mieszkasz. Pierwszy raz byliśmy razem. W końcu poczułam się spełniona i szczęśliwa. A chwilę później oni wszystko zniszczyli. Pozwę tego cholernego fotografa. To nic nie da, oni żyją z plotek, ale niszczą mi życie. Cieszę się, że w końcu podążasz za uczuciami. Taka jest miłość, może nadejść w każdej chwili i trzeba ją przeżyć. Jak tylko się odezwał, mój świat zawirował. Nie myślałam o konsekwencjach, tylko o tym, jak jest mi dobrze. Potrzebowałaś tego po tym wszystkim, przez co przeszłaś. Wiem, ale to było złe. Myślę, że nasz wypad do stolicy dobrze ci zrobił. To prawda, ale to, do czego doszło między mną a Maksem, Nigdy nie powinno się zdarzyć. Eduardo bardzo chciał przyjechać do mnie do domu. Skąd wiedział, że u ciebie mieszkam? Nie wiem, ale naprawdę się martwi. On ma obsesję na jej punkcie. Proszę, pozwól mi cię przed nim chronić. Dziękujemy, ale moja córka ma rodzinę. Nie chcę już mieć żadnych długów wdzięczności, ale ja naprawdę mogę pomóc. Dam sobie radę. Pamiętaj, że obiecałaś mi pomóc z rodziną Noriega. Mam już ich dosyć. Mogę Cię wspierać, ale nie muszę u Ciebie mieszkać. Twoje towarzystwo bardzo mi pomogło. Nadal będziemy się widywać. Masz gdzie się zatrzymać. Jeszcze nie. Ale niedługo coś znajdę. Proszę mnie źle nie zrozumieć. Ale moją córkę bardzo skrzywdzona. Zapewniam, że jestem inny. Nie chcę więcej ryzykować. Gdybym miał córkę, zrobiłbym to samo. Postaram się jednak zdobyć pańskie zaufanie. Mój dom zawsze będzie stał dla niej otworem. Sofia sama zdecyduje, co zrobić. Dobrze. Dzwoń, jeśli będziecie czegoś potrzebować. Dziękuję. Alan, masz chwilę? Jasne, jak się masz? Martwię się o Sofię i Alejandra. On jest naprawdę w kiepskim stanie. Sofia jest niewinna. Alejandro widział ich razem. Dlatego przyszłam Ci wszystko wyjaśnić. Musisz mu powiedzieć, jak było naprawdę. Było tak dobrze, ja wszystko zepsułam. Nieprawda. Nie mam ochoty iść do biura ani widzieć mojej mamy. Jestem tym wszystkim zmęczona. Jak ci pomóc? Pamiętasz, jak mówiłaś, że możesz za mnie głosować na zebraniu? Tak. Daję ci swoje pełnomocnictwo. Dziękuję. Zrobię wszystko, żeby ci pomóc. Mój brat też bardzo cię potrzebuje, Alejandro.